Cześć, widzę, witam was w dzisiejszym filmie na moim kanale. Zapraszam na odcineczek, na odcineczku. Pewnie jeszcze śpią. Już jest, już jest prawie dziewiąta, już jest taka ósma trzydzieści dziewięć. No ale muszę się urwać na śniadanie, no. Dzieci, wstawajcie, pobudka. Wstawaj, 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 wstawaj. Śpimy jak wiadomo co. Budziliście. Jakieś wybrać ubranie na dzisiaj. Dobra, chłopcy też muszą to zrobić to samo. Chłopcy też wstali, ale później niż my. Chłopcy, szybko, bo śniadanie. I złóżcie to łóżko, bo nie będziecie przecież teraz spali. To ja sobie idę już wybrać ubranie. Sobie wybierają ubranie, się przybierają. Potem wy, chłopcy. Może ja, ja i ty. A potem wy. A, większy najpierw. Ty, ja i ty. A potem wy. Jednak. To sobie dzisiaj wybrać. Może to. Albo wiem to. Ja sobie to. No jak idziemy na plażę, to może to. Nie, to na jutro zostawiam jedno. To na jutro. Nie, to na jutro zostawiam. Dzisiaj ubiorę sobie to. Ty może to. I ja może to. A jak nie, to to. A nie. Bo tutaj jest przebieralnia. Gotowi na plażę. Wszyscy są gotowi. Żeby na śniadanie. Tak jak Ken i Barbie normalnie. No my się tak ubraliśmy na plażę. To nie, na chłopcy są wyżej. Dzieci chłopaków wysoko są chłopcy wyżej. Tylko dziewczyny, ja biorę chrupki z mlekiem. Ja też w takim razie. Mam chrupki z mlekiem, jeszcze łyżka. No, zakochana para, ja tak... Nie! Krzycz tak, mi się tam nie podoba, ja się zjem kiełbasę. Yy, marówkę znaczy się.
No dobra, no niech ci będzie. Ode mnie pocałunek. Cicho bądź, jedzmy. Jeśli to nie, ja mam takie. Jesteśmy, jesteście drugą Barbie i tym? A my się nie bawimy w Barbie. Się po prostu tak ubraliśmy jak Barbie i ten. Gotowi na plażę? Oczywiście, że tak. Dzisiaj będzie nasza kolej. Nie, bo dziewczyny były wieczor- dziewczyny były wieczorem, teraz my skaczemy. Ale ja skaczę ze swoją dziewczyną. Okej? No dobra. Skaczę się co chwilę pani mówi, naraz mówi, najpierw pani mówiła, że rano, potem mówi pani, że po obiedzie, a najpierw jeszcze wcześniej mówiła pani, że... No, no, no właśnie. No, jesteśmy już na tej plaży. Ale nie od razu do wody, bo tutaj gdzie macie swoje stroje kąpielowe rzeczy, a musimy zrobić miejsce. Gdzie sobie zaklepujemy pod tym może? Dobra, możecie się wszyscy przebierać w stroje kąpielowe. A nie oprócz mnie, ja jeszcze pójdę po swój strój. Tylko chyba zapomniałem, to ja pójdę z tobą. W takim razie. Później po smarowaniu się gramy na spalanie. I po znalezieniu y, też y, listy do skarbu. Trzy butelki. Gramy w piłkę. A my oblewamy chłopaków. Idziemy oblewać chłopaków. Może ktoś pobuduje ze mną zamek z piasku. No dobra. To ja bym mogła zbudować zamek z piasku z tobą. Nie, bo ja to zrobię. Dobra, a ja teraz wejdę do wody. No. Dobra, to my teraz do wody też wchodzimy. Łopatki. A ja wam pożyczę. Oczywiście przybrał taki strój kąpielowy. Ja wam pożyczę łopateczkę. No.
No, przynajmniej budujemy zamek z piasku. Dwie. Najpierw będzie to. Tak. Potem będzie to. Potem musi być to. Nie, coś źle zrobiliśmy. To musi być to, potem musi być to tak. To musi być to tak. To tak. I potem to o tak. Nie, coś źle zrobiłaś. Nie wiem, gdzie to miało być. To miało być tutaj, to miało być tutaj. I jeszcze jedno tutaj wyżej. No i teraz jest gotowy zamek z piasku. Ładny, co nie? Co to ma być? Zamek z piasku. Gdzie jestem? Dobra, idę na gofry. Idziemy razem na gofry? A najpierw zagrajmy w piłkę z dziewczynami. Idziesz ze mną na gofry? Oczywiście, że tak. Później, a może pójdę jutro z na gofry. Tak, tak. Na gofry musimy już iść. Z żeliną czy z posypką? O, z frużeliną. Jest tylko jedna frużelina do wyboru. Tu też lody sprzedajemy. Ja tutaj rozdaję gofry. Gofry, napo gofry, napoje, lody, gofry, napoje, lody. Kawa mrożona, gofry, napoje, lody, kawa mrożona. Będzie jutro, a dzisiaj gofry, napoje i lody. Nie musisz aż tak krzyczeć. Ludzie tu przyjdą, powiemy, że to są gofry niedaleko. No, smacznego. Rozdajemy lody.
Dziękujemy. Do wody wracamy. O, ja zjem lody tutaj. No. Dobrze, najlepiej jest tutaj na tym kole. Ja pójdę na to koło. Cześć, będę z wami grać z wami piłkę, zjem loda. No skąd masz lody? Tam były, tam niedaleko naszej plaży. Jest to wejście na plażę od tamtego hotelu. No dobrze, gramy w tą piłkę. Będziemy powoli szli, teraz będziemy myśl-, teraz będziemy szli do wesela. Dokąd mamy iść? Dokąd mamy iść? Muszę się jej spytać, muszę się jej spytać. Wejdę nawet w klatkach. Aha, dokąd będziemy iść? No oczywiście, że do wesołego miasteczka. A może do oceanarium? Do oceanarium jutro. A dzisiaj do wesołego. No dobra, może być. Musimy się zbierać powoli. Wynagrodzimy wam, weźmiemy lody dla was. Być kawa mrożona na plaży. Czyli mamy mieć wszyscy lody razem? Wszystkie dzieci oczywiście na plaży, bo, bo to dla dzieci. No, na plaży. Nie wiem, czy będzie tak dla wszystkich, bo trochę mało tego jest. Teraz już jest reszta picie. Czy komuś się chce pić? Nie. Może mnie. Dlaczego wyglądacie tak samo, bo jesteśmy braćmi bliźniakami? Aha, rozumiem. No, pyszne te lody. Idziemy na plażę. Mam taką nadzieję. Jutro też pójdziecie na plażę. Szłyśmy już takie na plażę. No, chłopcy. Tutaj wchodzimy dopiero do wesołego miasteczka. Bilety mamy już wykupione na dzisiaj. Oni to tworzy, to jest ani co, niech pani otworzy coś takie to. Aha, dobra, żeby weszli. Teraz pani zamknie u dziewczyn, teraz chłopcy wchodzą. Teraz pani zamknie u chłopców to. Inne piętro. Ja idę z moją niby Barbie. Na to różowe. Ale poczekajcie, najpierw musicie to mieć jeszcze. Macie taki ten.
Dobra, no możesz wejść. Dobra, może pójdziemy na coś innego. Może tutaj usiądziemy sobie po prostu. Oni się tu usiądą. No ja już nie dam rady. W trójkę. Nie gramy w wolnego balona. Nie wygrasz, bracie. Śnieżki. Nie, bo ja cię pokonam. Wygrałem, ha, ha. Wygrałeś. A za to stawiasz mi chod. Za to stawiam ci. Za to muszę ci stawić kosmetyka. Nie, nie musisz. Yy, możesz mi stawić jutro kofra za mnie. No dobra, niech ci będzie. Dobra, idziemy na to. Ja tutaj pójdę. Przebieranie coś. Wracamy do wesołego miasteczka. Pyszne te stripsy i frytki. Obiad. Na obiad. Nie byliśmy dzisiaj wieczorem w wesołym miasteczku. Później wieczorem. W miasteczku. Dzisiaj na kolację z popką macie kino domowe. W ramach oczywiście. Miłego oglądania. Miłego oglądania. Po filmie. Dobra, jeszcze pójdę na trampolinę może. Końcu, idź już spać. Jutro rano poskaczę się. No dobra, może jutro rano poskaczemy. Koniec.